W obrębie murów miejskich Chiang Mai, dawnej stolicy Królestwa Lanna, które założył król Mangrai w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym drugim roku, znajduje się trzydzieści sześć świątyń buddyjskich. Do kilku z nich warto wstąpić. Wat Phra Sing, pierwsza ze świątyń, jest chlubą miasta Chiang Mai. Wzniesiono ją w tysiąc trzysta czterdziestym piątym roku za panowania króla Paju dla uczczenia prochów jego ojca króla Kampfu. To nowszy budynek z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, Wihar Luang, którego wejścia strzegą węże Naga. Na ścianie frontowej umieszczono płaskorzeźby Buddy. Splecione węże Naga znajdują się również nad wejściem. Przy wejściu stoi złocony posąg Buddy w geście braku lęku. U sufitu wiszą chińskie znaki zodiaku. Z lewej strony przygotowano podesty dla mnichów udzielających błogosławieństwa. Pod jednym z filarów stoi pięknie zdobiony tron z podnóżkiem. Główny posąg przedstawia stojącego Buddę w geście Abhaya Mudra, czyli braku lęku, który symbolizuje opiekę. Inne posągi to Budda w pozycji poskromienia demona Mary. Po bokach znajdują się pagody z posążkami Buddy wykonanymi z białego jadeitu. Dach podtrzymują kolumny o bogatej ornamentyce. Druga świątynia, Wat Chedi Luang, zwana jest filarem miasta, ponieważ znajduje się dokładnie w centrum jego historycznej części. Najbardziej charakterystyczną cechą tego kompleksu świątynnego jest masywna kwadratowa chedi. Strzegą ją mityczne węże Naga. Tajowie wierzą, że w tej świątyni przebywa duch Prueksa Therada, który strzeże miasto od wojen i przemocy.
Budowę świątyni rozpoczął w czternastym wieku król Saen Muang Ma, który chciał pochować prochy ojca. Chedi, której budowę ukończono w piętnastym wieku, była wówczas największą budowlą w królestwie Lanna. Podczas trzęsienia ziemi w szesnastym wieku runęła część górnej konstrukcji. Chedi została częściowo odrestaurowana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Największy wiharn z imponującym wnętrzem zbudowano w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Znajdujący się w nim posąg stojącego Buddy z mosiądzu pochodzi z czasów założyciela tej świątyni, czyli z czternastego wieku. Siedzący z boku mnich udziela błogosławieństwa wiernym. W Wat Chedi Luang od roku tysiąc czterysta sześćdziesiątego ósmego do tysiąc pięćset pięćdziesiątego drugiego znajdował się posąg szmaragdowego Buddy. Obecnie posąg szmaragdowego Buddy umieszczony jest w świątyni królewskiej w Bangkoku. Wat Chiang Man to najstarsza świątynia w Chiang Mai. Wzniesiono ją w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym szóstym roku w miejscu, w którym mieszkał założyciel miasta król Mengrai, zanim ono powstało. Doskonale zachowała się Chedi zbudowana na kwadratowej podstawie, którą dźwiga siedemnaście stiukowych słoni. Jest to najstarsza konstrukcja tej świątyni. Schodów prowadzących do Chedi strzegą węże naga. Większy z dwóch wiharnów to imponujący budynek z trójwarstwowym dachem. Jego fasadę w stylu Lanna zdobią rzeźby w kolorze złota i ochry. Budynek ten został odnowiony w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Wnętrze utrzymane jest w kolorze czerwieni i złota. Najstarszy posąg, stojący Budda z misą żebraczą, datowany jest według napisu na podstawie na tysiąc czterysta sześćdziesiąty piąty rok. To najstarszy posąg w Chiang Mai.
W świątyni jest jeszcze mały wiharn, którego wejścia strzegą węże naga. Znajduje się w nim jeden z cennych wizerunków Buddy, datowany na ósmy dziesiąty wiek. Jest to kamienna płaskorzeźba pochodząca z Cejlonu Prasila, przedstawiająca Buddę podczas oswajania oszalałego słonia Nalagiri. Ściany pokrywają malowidła przedstawiające sceny z życia Buddy. Nad kwadratowym stawem wznosi się na palach budynek biblioteki. Przy jednym z budynków stoi bogato zdobiona dzwonnica. Na tylnej ścianie dużego wiharnu, bogato zdobionej płaskorzeźbą, znajduje się ołtarzyk z posążkiem Buddy, do którego prowadzą schody strzeżone przez węże naga. Świątynię otacza szereg innych budynków rozrzuconych po dużym terenie. Jest tu między innymi wieża bębnów spotykana w chińskich świątyniach buddyjskich. Na drzewach wiszą tabliczki z buddyjskimi sentencjami. Do istniejących budynków świątynnych dobudowywane są nowe.